Cześć siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Subsistencji na moim kanale. Ogólnie podjąłem decyzję, że przeprowadzę się do tej bazy obok, do tej tu, a tą aktualną, gdzie teraz jestem, to po prostu ją rozbiorę. Zaraz wam pokażę, wejdę do tej bazy. Ogólnie mi się bardziej ta nie jest zbyt, zbyt ładna, nie tak na odwal budowałem, ale tu już lepiej wyszło. Tutaj mamy tak, raz, dwa, trzy balkony. Nie wiem, czy tu będzie pokój, czy tu magazyn jakiś zrobić. Na jakieś rzeczy. Tutaj mamy pierwsze piętro, jedno wejście. Dwa balkony plus jeden mały. I tutaj nie wiem, czy chyba do szybę dam, będzie tak fajnie wyglądać. Tutaj mam... Kurde. Wpadłem w dziurę. Tutaj mamy piętro ostatnie, czyli drugie. Co tu miałem dać? Chyba ściankę tu miałem dać. I taki balkonik fajny, mały. I tutaj drzwi należałoby dać, nie? Tutaj mamy już wyjście na dach. Będę demontować tamte turbiny z bazy aktualnej. Tutaj będę robić nowe. Już tutaj pierwszy panel słoneczny jest. Dobra. Jeszcze wam chciałem pokazać bazę. To trochę niżej. No nie? To trochę niżej. Idziemy tam. To jest ta baza druga. Będę mieszkał w tamtej trzeciej głównie. Tak sobie zbudowałem ją. Tak ona wygląda. Z prawej i z lewej są ten. Tu są urządzenia różne, podstawowe, potrzebne. Tutaj już nic nie ma. Tutaj są magazyny, dobra. Z piętro pierwsze.
Piętro drugie. I tutaj na drugim pokój mój. Pustki oczywiście. Pustki. Tu jest dach. To są wieżyczki, ogólnie w tych wieżyczkach nic nie ma. Mi się bardzo podobają ogólnie tutaj. Jest taka baza bardziej zwykła. Dobra. Wyjdziemy na zewnątrz. To było na tyle w tym odcinku. Spodobało się, zostawcie łapę w górę. Zapraszam do poprzednich odcinków z tej gry. Cześć.